Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, to jest kolejny odcinek z Opowieści z Edorii, edycja cesarska. Oj, ciężko mi się było urwać do nagrania tego odcinka, a jakoś tak po prostu na Discordzie zaczęliśmy z ekipą gadać, siedzieć, aż szkoda było wychodzić. Oczywiście Discorda macie w opisie, jakbyście chcieli też pogadać, czasami pierdoły takie posłuchać albo pogadać, to można tam pograć, na pokój wejść i pograć z kimś można też. Tak również też. Dobra, reklama na sam start jest zaliczona. Ja tutaj tylko powiem na swoją obronę, że pozabijałem wszystko, co tutaj było. To jest taki plusik. Muszę jednak sobie tak zrobić słuchawkę, żeby chociaż trochę się słyszeć. Słyszeć, co ta gimba tam kłapie w ogóle. Odsłuch jest istotny, bo jak się nie słyszysz, to jest problem. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście mówić, jak się w ogóle nie słyszycie. Nie da się, po prostu się nie da. Wygląda na to, że organizm ludzki w taki sposób steruje mową, że sami na siebie macie odsłuch i dzięki temu korygujecie to, co mówicie. Dziwne to jest, wiecie? Bo spróbujcie sobie z czymś takim mówić, jak voice jammer. Voice jammer to jest coś, co odtwarza twój głos, tylko po jakimś czasie. I jak macie na słuchawkach swój własny głos, który dopiero po jakiejś chwili wam przychodzi do waszych uszu, to nie jesteście w stanie normalnie mówić. Chyba że totalnie będziecie ignorować to, co słyszycie. A jest to trudne. <laughs> Zresztą chyba nagrywałem kiedyś w ten sposób i trudno było, trudno było. Trudno było nie brzmieć jak osoba z pewnymi, powiedzmy, ułomnościami, że tak powiem. Naprawdę ciężko było. No ale polecam się tak sprawdzić w taki sposób. Dobra, ja tu tak pozabijałem. Pamiętam, że przy jednym zombiaku było coś do wykopania. O, przez tutaj mogę przejść. Myślałem, że to... Aha, dobra, to jest za płotem. Dobra, nieważne, nie przyjrzałem się, przepraszam. Co miałem? Aha! Przy jednym zombiaku było rzecz do wykopania. Tam mi ktoś napisał w komentarzach. Ja wiem, spokojnie, ja wiem, ja wiem. Tylko po prostu był tam zombiak i uciekałem od niego i wiem, że tam było miejsce do kopania. Spokojnie, my to wykopiemy, bo to było kopane już. To było w następnej mapie. Spoko. Dużo mi nie zajęły te walki, bo to w większości tylko, wiecie, Harald tam cyk, jeden strzał, do widzenia, dziękuję bardzo i tyle. Także tam nie było jakby dosyć dużo do kminienia, ale trzeba było trochę usiąść i zawsze lepiej jest w ten sposób to zrobić, niż to na odcinku pokazywać. Wiadomo, wiadomo, no myślę, że wiadomo. Od razu sobie wykopiemy w tym miejscu, bo to było to złożek, o którym było pisane. Tak, ziemię. Okej. 9 płacht materiału, 3 kości. Okej, seems fair. Teraz to. Zobaczmy, co tutaj. Może jakieś srebro, węgiel, złoto, perły. Perły to może nie, żelazo. Marzyłem o czymś innym, ale powiedzmy, że nie jest źle. Może jakieś kruszce, metale albo siarka. W sumie do craftingu, czemu nie? Można zawsze spróbować, prawda? Siarka.
Siarka to do czego się przydaje? W sumie to nawet sam nie wiem w tej chwili. Rubin! Dobra, mamy już zarobek konkretny. Już jest dobrze. Jak rubiny będą dropić, to może być. Aha, i dostałem wiadomość, znaczy w komentarzu dostałem takie info od autora, że z każdym można grać maksymalnie 3 razy w Cesarza i Żołnierza, czyli to nie jest nieskończone źródło zarobku. <laughs> Czyli gra w ten sposób się chroni przed złamaniem ekosystemu swojego. To jest dobre, <laughs> to jest dobre akurat. Więc nie do końca można sobie robić breaking tej gry, jak się jest wystarczająco cierpliwym. Nie, nie. Po części, ale nie w ten sposób, nie w ten sposób, nie, nie, nie. Breakingu się nie da. I ja teraz chciałbym tutaj do tej wioski pójść, bo jeszcze tu chyba nie zbadaliśmy do końca, tam jeszcze jakieś questy do pobrania są i tak dalej. Kiedy ja ostatni odcinek nagrywałem z Edorii? Nie pamiętam, ale to trzeba, muszę sobie przypomnieć, bo nie pamiętam, jakie tutaj questy robiliśmy i z kim gadaliśmy, ale zaraz prawdopodobnie się zreflektuję, jak tu będziemy poznawać te kolejne <clears throat> lokacje i kolejnych tutaj naszych ziomeczków. Spokojnie, damy... A, bo my do kościoła weszliśmy. Tędy, tu. Czekaj, w tym kościele coś było takiego? Ostatnio skończyliśmy w kościele w ogóle grę. Znaczy grę. <clears throat> Skończyliśmy odcinek, tak? Skończyliśmy odcinek właśnie tutaj. Tylko najpierw musimy z jakimś typciem, generałem pogadać, żeby ten chłop w kościele chciał nam questa w ogóle zlecić. Także to jest moja rzecz numer 1 do załatwienia, czyli pogadanie z ziomkiem jakimś. Pytanie, gdzie ten ziomek dokładnie jest? To by mnie interesowało. Zaraz sobie to wszystko zbadamy. Spokojnie, nie denerwujcie się. Wszystko róbcie, tylko się nie denerwujcie, bo nie ma się co denerwować, bo wam żyłka śmierdząca pęknie i zacznie walić w całym pokoju. Spokojnie się. Później trzeba jakieś odświeżacze do powietrza. Po co wam ta robota, nie? Nie denerwujmy się i wszystko będzie dobrze. Co ja pierdaczę w tej chwili? Wrzuciłem sobie na warsztat jakiś temat i nie mam pojęcia, o czym gadam. Interesting. Wejdźmy może tu, na początek, do jakiejś jaskini. Jest jaskinia B i jaskinia A. Wszedłem do jaskini B. Co to jest za łysol? Siema, siema, łysapało. Brat zakonny. No sorry, sorry, jesteś bratem zakonnym, musicie się tak golić widocznie. Tak was frygają na sam start. Jak wam włosy odrosną, to znaczy, że skończyliście szkolenie widocznie. Ty jeszcze się uczysz, spoko. Albo, nie wiem, coś tak wygląda prawdopodobnie ich szkolenie. Nie szwendajcie się tu zbytnio. Szwendać to ja się nie będę, ja będę tutaj przyjmował przedmioty, które są wam średnio potrzebne. Stójcie! Nie możecie tu wejść bez zezwolenia wielkiego mistrza. Okej, czyli musimy chyba do tej drugiej jaskini najpierw pójść i spytać się o pozwolenie. Nie, czekaj, tu jest... Aha, tu jest wejście z dwóch stron. A gdzie jest wielki mistrz?
Czekaj, gdzie on... Prawdopodobnie któraś z postaci mi o tym mówiła, gdzie można go znaleźć. Ale niestety nie pykło mi zapamiętanie, gdzie jest ta postać. Może gdzieś tu jest w questach to napisane. Może questy mnie uratują chociaż. Zaraz sobie przeczytamy te księgi jeszcze, ale to spokojnie. Według dziennika Erasta do kopalni między Pyrku a Zastromią, by znaleźć zielarza. Dobra. A Belwik to nie. W imię zasad. Zachód doliny, okej. A to? Okręgu. No dobra, czyli nie mam za bardzo powiedziane, gdzie mam szukać szczęścia. Być może muszę fabułę do przodu pchnąć? Nie wiem, nie wiem. Ale w tym miejscu nie ma już nic w zasadzie sensownego. Mówię, musimy się typa o pozwolenie spytać, tam przy jednym miejscu, żeby w ogóle questa zdobyć. A potem będziemy myśleć, czyli ta lokacja na razie jest taka średnio potrzebna nam w tej chwili. No dobra. Nie pamiętam, czy czyściłem wszystkie lokacje tu, czy tylko czyściłem te, w których byliśmy. Zaraz się przekonamy, ale wydaje mi się, że czyściłem też troszeczkę więcej. A zaraz, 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 czekaj, tutaj coś było. A tu chyba nie łaziliśmy jeszcze. Bo ja nie łaziłem tam na południe. Tak! Tak, nie łaziłem tu. I pamiętam, że tu miałem wleźć. Tu patrzyłem, czy nie ma jakichś przeciwników. Tu miałem wleźć na odcinku. Chodzę na odcinku. Dzień dobry. No, wygląda już fikuśnie na sam start. Jest jakaś świątynia. Może to jest ta siedziba czyjaś. To wygląda tylko na takie jakieś hol wejściowy, jakieś jedno krzesło, poczekalnia tak zwana. Nie wiem, mamy wziąć numerek, poczekać aż nas zawołają? Czy po prostu się wpierdzielić na krzywy ryj? Podejrzewam, że to drugie. No wygląda ciekawie. To nie można tego odmówić, że na pewno ktoś tu się postarał. O! No skoro muszę, to to zrobię, prawda? Przyspieszę wam tą walkę, bo już żeście ją widzieli. Uśpił mi całą drużynę albo oszołomił. Jeden kuźwa pieprzony lisz. Położył mi Haralda i żaden z nich się nie budzi, a ten lisz cały czas mnie tłucze jak po prostu szmatę. Jaka genialna walka. Ja mogę sobie poczekać, bo i tak nie mogę nic zrobić. Będzie mi zadawał po zero i usypiał na zmianę. No, z całunem śmierci jeszcze ewentualnie. Jeden, to jest jeden przeciwnik, który to takie coś potrafił zrobić. Naprawdę. Jeden. Widzicie, że ta walka trwa już zdecydowanie za długo i nic się w tym nie dzieje. Nic. Jedynie Kanrod padł. Obudzi się któryś z was, wyłobzony głupie. Pomocy. Pomocy.
Czy jemu się już nie powinna mana dawno skończyć? Serio. Napierdziela czarami cały czas. Obudźcie się, kurna, ktokolwiek. Ktokolwiek! Czy właśnie gra mi się zawiesiła, bo sama uznała, że ta walka nie ma sensu i po prostu zaczęła mi dropić FPS-y i zapauzowała się sama w walce, bo tak to wygląda. Co? <laughs> Walka się zapętliła. Przynajmniej tak to wygląda. Spadły FPS-y i walka się zapętliła. Ja cały czas śpię Rusardem Adalbertem, a ten Lee i ten sen nie schodzi sam z siebie, a ten Lisz nie atakuje żadnym atakiem, żeby mi samemu znieść ten sen. Więc walka skończyła się na tym, że cały czas śpię, on napierdziela cały czas czarami, nie atakuje mnie w żaden sposób, bo po zero obrażeń mi wchodzi i nic się nie dzieje. Walka się zapętliła. Jak? Pierwszy raz widzę, żeby w jakiejkolwiek grze takie coś się wydarzyło. Dobra, no muszę włączyć jeszcze raz grę, wczytać save'a i pójść tu jeszcze raz. To co ja wam poradzę, tylko najpierw licza wytłuc, nie? O święte jaja, jaka walka. Dobra, moment, zaraz wracam. Dobra, wczytałem, jedziemy jeszcze raz tą walkę. Tym razem ten lisz będzie siny chodził, bo po prostu patrzę, że to on jest tutaj moim głównym problemem. Och, po prostu nie mam słów na to, co to się wydarzyło tutaj. <laughs> To jest kuźwa niepojęte, nie? Dobra, jeszcze raz. A spróbujmy te trzęsienie ziemi. Ciekawe, co to będzie. O ile to zada obrażeń. 550 co prawda, ale zobaczymy, jak to będzie trybić. Najpierw tego lisza, przede wszystkim lisza, bo ja nie wytrzymam, jak on będzie żył. No patrzę, Harald jakieś spore cięgi zbiera od tych wszystkich przeciwników, aż dziwne. Dobra, lisz jest pokonany, więc mam nadzieję, że taka patologia, jaka się wydarzyła wcześniej, nie będzie miała tym razem miejsca. Dajcie spokój. No, czy to jest takie dobre i warte 550 many? Wydaje mi się, że to tąpnięcie jest podobne. No dobra, widzę, że taki se to był atak, no ale trudno, niech tam już będzie. Dobra, po walce patologia się nie wydarzyła na szczęście.
Daj tam spokój. Harald i Rusard, nowy poziom. Super, zwój klątwy jeszcze jakiś? Mnie to pasuje. Jeszcze jakby gra była troszeczkę jaśniejsza, to już w ogóle bym piał z zachwytu. Ale niestety gra jest trochę ciemna. Tu jest zamknięte, dobra, bo nie widziałem dokładnie, czy tam są kraty, czy tam jest zamknięte, tak ciężko było powiedzieć. O! Niebiesko kula. I kula wleciała tu. Ty, jakieś wiksy tu się dzieją. Łamigłówki, czyżby? I te niebieskie kule trzeba prawdopodobnie w te szkło wepchnąć. Dobra, a to... Czemu to jest innego koloru? To jest coś znaczy? Nie, może nie, może to tylko jakieś ozdoba. Uznajmy, że to jest ozdoba, że nie zawali się to pode mną. Aha, to jest takie błyśnięcie flaszem po oczach, jak w facetach w czerni i wtedy kule wracają na właściwy tor. Dobra, muszę tylko się zastanowić teraz, jak je tutaj rozłożyć. Powiedzmy, że tak. Kurde, tu jest krzesło, ale można przez nie przejść, czyli podejrzewam, że to można... Aha, po tych nie można przepychać kuli, a to ciekawe. O, dobra, mamy to. Albo prawie mamy to. Muszę jeszcze zobaczyć dokładnie, czy... No, nie do końca. To tutaj powinno być. I ta statuetka anioła mi niestety w tym przeszkadza. Czyli już myślałem, że witam się z gąską, a tak naprawdę tylko ta gąska mi napluła na ryj i nadal się ze mnie śmieje. Czemu to krzesło przeszkadza? Kurde, jakoś tak... No dobra. Spróbujemy to zrobić takim troszeczkę sneaky sposobem. Aczkolwiek nie wiem, czy mi się to uda. No wtedy dwóch kuli używam, ale nie wiem, czy da się to inaczej zrobić. Spróbujemy właśnie tak, o. No otworzyć to się otworzyło. Tylko teraz ta druga kula jest tam. No ale mówię, nie widzę innej opcji. Może po prostu te dwie kule trzeba było użyć. A raz zerkniemy, może tutaj będą nowe. Są nowe kule, są trzy kule, a są dwa miejsca tylko. Mam nadzieję, że to jest ostatnia nasza łamigłówka tutaj, bo tamta już wymagała troszeczkę mocy mózgowej dla mnie, mojej. No, tam jest jakiś ziomeczek, dobra. A zobaczmy, co tu jest. Tu są jakieś tablety. Oj, nie można tutaj. I tu można przejść. I tutaj też jakąś kulę trzeba wtoczyć. Do tego. A, ale czerwono. A tu są niebieskie. Kurde, ty. Ile tu jest łamigłówek logicznych, ja pierdaczę. Boję się, że sobie nie poradzę, <laughs> po prostu. Miejmy nadzieję, że tak źle nie będzie. Ty, a jak już raz otworzyłem tamten, bo to mi resetuje to. Dobra, na razie się zastanówmy, w jaki sposób to ominąć. Można wziąć to kulę tu. Można tak to przesunąć. I dać już tu.
Okej, i teraz drugą kulę tutaj, tylko że jak ja mam ją jakoś sensownie przesunąć? O, moment, moment. Może zrobić to tak, okej. I teraz tą kulę przesunę tu. I to będzie w drugim miejscu. To trochę łatwiejsze było. Otworzyło się. Mamy jedną kulę wolną, ale nie wiem, czy ona jest w ogóle potrzebna tutaj, bo tam... Bo nie, no nie, nie jest potrzebna, bo zobaczcie, tutaj jest kula, a tutaj już jest zamknięte, więc to... Tutaj mamy już content, ale tam jest ta czerwona jeszcze. I tą czerwoną bym bardziej chciał zbadać, co to tam się dzieje, bo tutaj jest szkielet. Dobra, pójdźmy najpierw tu, gdzie jest otwarte. Do tego ziomeczka. Ale to chyba do niczego nie prowadzi. Ty, ja nie jestem uleczony. Niepowodzenie. Kurde blade. Nie widzę tego. Jeszcze Harald jest uśpiony? Totalnie tego nie widzę. Chyba że... Dobra, widzę to. A, uciekłem. No to fajnie. Psz. To tak, umiejętności. Adalbert, ty bym chciał, żebyś zreanimował mi tutaj ziomeczka. Ja się troszeczkę uleczę bandażikami. Tak tylko troszeczkę. No Haralda to troszeczkę więcej. Jeszcze może umiejętności Rusard, weź sobie salwację na siebie. Nie masz teraz w ogóle many, tak? No to trochę dupa. Czekaj, a wzmocnienie twoje, te prawa siła, to ile wymaga? Prawa siła 90. A może łyknij sobie jakiś taki niewielki eliksir, co? Kurna, nie mam żadnych niewielkich eliksirów. Mam same duże. 800? Dobra, łyknij ten za 800. Okej. Jazda impreza, idziemy na kolesia. Teraz już go klepnę. Mam nadzieję. Czyli tak, prawa siła, cyk. Tutaj błyskawiczny na Lisza, bo on tu patologię jest w stanie stworzyć, więc nie wspieramy patologii. Musimy tego typa klepnąć jak najszybciej. Adalbert, no dobra, przynajmniej reszta jeszcze jest tomna. 1300! Co kolega tutaj poleciał z fantazją? Wow! No Harald, weź mu wypłać, dobra, liścia w twarz, bardzo ładnie. Broni się. Dobrze, że się broni, bo patrzę, że jak on zaatakuje, to ino roz. Koleś jest niereformowalny. Jakby krytyka nie dostał, to nie wiem, jakby się skończyła ta walka. Przerażająco podejrzewam. Zwój klątwy. Czekaj, ile ja mam kości? Bo tych kości może być zdecydowanie za dużo za chwilę. 88. No, jestem na granicy już trochę. Muszę się już powoli zastanawiać. Czekaj, czekaj, a może to trzeba zapalić te... No bo nic tu nie ma, nie?
I guess. No przynajmniej nie wygląda. Te drzwi się otworzyły, ale tu nic nie ma, więc prawdopodobnie te trzeba będzie pochodnie tam później pozapalać, ale to za chwilę. Najpierw pójdziemy sobie jeszcze do czerwonej kuleczki. I czerwoną kuleczkę trzeba będzie popchnąć odpowiednio. Aha, i są dwie niebieskie. Zaraz, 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 zaraz. Czerwoną można... Aha! O kurde, dobra, widzę już trudność pewną. Tu trzeba będzie tą kulkę tak dać, bo ona tu jest zablokowana, czyli tutaj będzie tak. Czerwona kulka tylko o jeden się rusza? Serio? To trochę dziwne. Ale tutaj ma być niebieska czy czerwona? To jest pytanie, bo to nie ma dokładnie zaznaczone za bardzo, więc nie wiem za bardzo, jak mam tutaj operować. Spróbujemy na razie tą czerwoną kulkę tam dać, ale... Nie, czerwona kulka jest pomocnicza, na to wychodzi. Dobrze, mamy w tym jasność, czyli ta niebieska musi być odpowiednio wepchnięta. Czekaj, tu mam miejsce, nie mam miejsca, nie mogę tutaj wejść. A znowu jak pchnę tą kulę tutaj, czyli musiałbym tutaj dać czerwoną kulkę, na to wychodzi. Bo nie widzę tutaj innej opcji sensowniejszej. Czyli to trzeba zrobić tak. A tu dać niebieską chyba. Jestem w stanie to uratować jakoś? No nie bardzo. Chociaż nie, dobra, mam. Możemy to zrobić tak, cofnąć ją o jeden. Teraz wyprostować i tutaj dać tą kuleczkę. O! Zepsułem! Sam sobie! Czy ja jestem w stanie teraz wczytać tą grę jakoś? Zablokowałem sobie przejście. <laughs> Bo nie mogę po tych łazić. A! Serio? I czemu ten do resetowania jest aż tam? O Chryste Panie, ale zesrałem to w tej chwili. O! <laughs> Dobra, wczytam grę. To jest dobry przykład tego, że ja jestem w stanie wszystko popsuć, nie? Po prostu, just like that. A to już jest zrobione, czyli z tym liszem walczyliśmy, dobra. Czyli okej, dobra, nie zepsułem za dużo. Słuchajcie, ja do następnego odcinka to rozwiążę, albo zrobię jakiś timelapse, jak to rozwiązuję. <laughs> Bo po prostu ja widzę, że miejscami moje działanie jest niereformowalne. Więc muszę to po prostu zrobić w przyspieszeniu i się pozastanawiać, a w tym miejscu zakończymy ten odcinek, bo jest już najwyższy czas. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie!